Toruń szybciej spłaci część kredytów zaciągniętych w latach ubiegłych. To efekt dobrej dyscypliny finansowej miasta i ograniczenia deficytu w ubiegłym roku.
Dzięki dobremu zarządzaniu środkami finansowymi miasta spodziewane na koniec roku zadłużenie miasta zmniejszy się o 16 milionów złotych. To wynik m.in. rozliczeń roku ubiegłego. Przejściowo te środki zostaną przez 3 miesiące wykorzystane na współfinansowanie budowy sali koncertowej, ponieważ w listopadzie ruszy finansowanie z kredytów bankowych i wtedy te pieniądze wrócą do miasta.
Dodatkowe pieniądze w budżecie Torunia to także efekt wyższych dochodów, jakie miasto uzyskało w 2012 roku.
Te 16 milionów pozostało w miejskiej kasie. To są pieniądze, które mamy na rachunkach bankowych i teraz proponujemy radnym, aby wykorzystać je na spłatę kredytów. I tym sposobem właśnie zmniejszy się planowane zadłużenie na koniec roku.
Miasto nie tylko zmniejsza zadłużenie, ale także aktywnie pozyskuje zewnętrzne dotacje. W ostatnim czasie Toruń otrzymał 700 tysięcy złotych z PFRON-u na adaptację budynku przy ulicy Fałata 98 na potrzeby osób niepełnosprawnych i blisko 350 tysięcy złotych z budżetu państwa na dofinansowanie opieki żłobkowej.
Pieniądze. Inne drobne.